Dzisiaj spotkaliśmy prawdziwego Sonika.
Wychowaliśmy go od młodego i stało się to.
Oglądajcie do końca. O, słuchajcie, jak ja się dzisiaj nie wyspałem, naprawdę. Czy wy wiecie, jaki ten domek jest niewygodny? Jakie te łóżka są w ogóle niewygodne?
Jeremi, Jeremi, patrz co mam!
Co się dzieje? Mendi, co ty tu robisz?
Patrz co znalazłem, patrz, widzisz to?
Co znalazłeś? List znalazłeś?
List nadany z jakiegoś domu, ale w ogóle czaisz, że w tym domu już dawno, dawno, dawno nikt nie mieszka?
Co?
On jest do tego domu właśnie nadany?
Co? Ty znalazłeś list nadany z opuszczonego domu? Mendi.
Znaczy, no bo wiesz, to jest ten dom na obrzeżach miasta, którym już jest w sumie nikt dawno, od kilku lat nie mieszka, co nie? A właśnie od niego przyszedł list z tego domku. No masz, ale masz, zobacz sobie, to jest ten list, widzisz?
Dobra, to Mendi, wiesz co, chodźmy, może zobaczymy, co się dzieje. A, dobra, bo ja tam mam list, dobra, w takim razie daj mi ten list. O kurczę, faktycznie! Co?
Widzisz? On...
Co? Nie, Mendi, to taki jakiś, nie wiem, co to jest w ogóle?
Nie wiem, idziemy to sprawdzić zaraz, czy jak?
Dobra, idziemy to sprawdzić, moi drodzy, w każdym razie...
Nie wiem, ale... Poczekaj, wiesz co jest najgorsze?
Co?
Że jak z opuszczonego domu może być nadany list? To ten list to...
No właśnie, sprawdźmy to, Mendi, dawaj, a furę?
Duchy? Dobra.
Dawaj furę i jedziemy, stary. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić, słuchajcie, łapkę w górę, suba z dzwonkiem, bo naprawdę nie mam dlatego pojęcia, słuchajcie, co to może być, kto mógł to nadać.
No to...
Napiszcie, kto mógł nadać ten list w ogóle. Dobra, stary, ale ty prowadzisz, naprawdę, ja już nie mam siły, naprawdę, stary. Dawaj, Mendi, jedziemy tam naprawdę szybko, gdzie to może być? Potrafisz jeździć tym autem?
Już, znaczy...
Jak ty jeździsz, stary, no, gdzie ty ruszasz? Dobra, jedź, jedź.
No tyłem, no ja wiem jak jeżdżę, halo, mam prawo jazdy, tak?
A tyłem jeździsz, dobra, stary, ty w ogóle nie wiem, jak ty po prostu nie powiem, jak ty jeździsz.
W końcu. O nie.
No co ty robisz, stary, to jest moje auto, to jest nawet nieubezpieczone, nie mam autokasko na tym.
No... To ja nie jadę. Nie no, żartuję, dobra. <laughs> Nie ci będzie, no i tak to jest mała trasa.
Ej, zobaczcie, to jest chyba...
To jest tutaj.
Mendi, to jest ten domek? Tutaj? Jesteś pewien, że to jest tutaj, Mendi? No. Ej, w sumie to jest dziwny dom, zobaczcie na to. Moi drodzy, zobaczcie na to, co to? Ej, co to jest?
Co to jest?
Stary, co to? Czemu to się unosi?
Co to jest?
Czemu tu się unosi wózek z dzieckiem?
To ten list ty masz, tak? To był do ciebie. Tak, ten.
Jak to ty masz ten list? To był twój list, masz go! Ja nie chcę go, masz go!
Nie, ale ty masz, nie, ty masz go w ręce, ty masz go w ręce, ty masz go w ręce.
Dobra, Mendi, ale co to jest? To jest dziecko, ale on ma czerwone oczy, jest niebieski, ma pajęcze nogi. Ej, słuchajcie, naprawdę, napiszcie w komentarzu, czy mamy brać to dziecko, czy nie. Dobra, wiecie co, moi drodzy, ja to dziecko może wezmę. Ej, dobra, stary, ja mam to dziecko, co to jest? To jest tej ciasy, ja się boję tego, zobacz, Mendi, nie dotykaj.
Czyli ty chcesz się opiekować tym. Okej, dobra, twoja sprawa.
O, ja się mam opiekować, czemu to wygląda jak jakiś... Zobacz, to jest całe niebieskie, to jest małe i ma pajęcze nogi, zobacz, stary, na to.
<laughs> Cię nie kuje?
No, to mnie kuje w ogóle. A, coś tam było w oknie widać, Mendi.
Okej, dobra.
Nie, ja tam nie podchodzę.
Dobra, lepiej uciekajmy stąd, uciekajmy stąd.
Nie, wiesz co, Mendi? Chodź, idziemy do mojego domu.
Ale poczekaj, ty jesteś pewny, że chcesz to wziąć?
No, co już to trzymał, mam wyjście?
Czekaj, to idzie w naszą stronę. Dobra, uciekam.
Dobra, Mendi, dawaj do mojego domu, ja się boję w ogóle, a, to się rusza. Dobra, nie, idziemy, słuchajcie, do domu. Dobra, chodź, stary, chodź. Ej, to zaparkuj może mój samochód, jak przystało.
No już ci parkuję, już ci parkuję, marudzisz.
Ach, co za po prostu wiocha, ja nie rozumiem tego. Dobra, w każdym razie wchodzimy do domu.
Już masz, o.
Chodź, Mendi, pójdziemy na górę i słuchajcie, ja spróbuję to dziecko położyć.
Tutaj, poczekaj, chodź, chodź, chodź. No, gdzie ty chcesz? Dziecko chcesz do dużego łóżka położyć? Tutaj wybierz.
A, dobra, Mendi, pójdziemy w takim razie, chyba wybrałem to, co trzeba, zobaczcie, mamy tutaj, łóżeczko, dobra, więc ja go teraz tutaj zostawię.
Tutaj.
Dobra, ej, to dziecko tu leży, ej, ono się rusza!
Oj, dobra.
Ej, może ono mówi coś,
Znaczy ogólnie to nie wiem, czy to był dobry pomysł, że ty go sobie tu wziąłeś.
Mendi, poczekaj, nie wychodź teraz, zostawiaj mnie z tym dzieckiem, przepraszam cię bardzo.
No, ale to jest u ciebie w domu, tak? Ja sobie pójdę do swojego i nie wiem.
Chłopcze, kim ty jesteś?
No to Co jest, kim wy jesteście?
Kim ty jesteś?
Kim wy jesteście? Jestem Sonic, a ty kim jesteś?
Mandy, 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 słyszałeś to?
To jest twój problem, ale ja mam dla niego banana. Ja będę jego wuj.
Dobra, zostaw, ej, dobra, ty jesteś Sonic, tak? Ej, słuchajcie, on się nazywa Sonic w ogóle, kto to? Ej, to ten Sonic z filmu? Mandy, to niemożliwe, on ma... Ej, czemu ty masz czerwone oczy? Czemu ty masz pajęcze nogi?
Znaczy, Sonic z filmu nie miał pajęczych.
No właśnie, ej, przepraszam cię, kim ty jesteś?
Jakiś pająk mnie ugryzł? Nie pamiętam.
Co? Jego ugryzł pająk? Mandy, nie, to jest Sonic, którego ugryzł pająk, nie, Mandy.
Poczekaj. To jest Sonic Spider-Man!
Dobra, dobra, nieważne, dobra, chłopczyku, mam do ciebie pytanie, czy ty jesteś niebezpieczny?
<laughs> Nie, nie wiem, bo pasuje.
Nie no, normalnie jest dobrze, tylko czasami mam napady złości i pełzam po ścianach.
Mandy, Mandy, może chcesz, żebyśmy go u ciebie przechowali, co? Moi drodzy, co na to, żebyśmy go do Mandy'ego przechowali?
Nie, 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 nie. Powiem ci tak, on już jak jest u ciebie, to niech tak będzie. Ja powiem ci, wiesz co?
Dobra, wiecie co, moi drodzy, ja zrobimy tak. Mandy, ja robię tak, ja go biorę teraz do szkoły, dobra, chodź w takim razie na ręce tutaj, Sonic.
Jeszcze, już tak szybko do szkoły chcesz go dać?
No, ale co ja mam z nim zrobić? Ja nie będę go trzymał u siebie w domu.
Ale no to co, to w szkole chcesz go zostawić?
No, później go odbierzemy.
No, jak już go wziąłeś, to musisz go wychować.
Ej, Sonic, Sonic, ej, Sonic, ty chcesz może do szkoły iść?
Musisz go...
No, nie wiem, co to jest szkoła. Mama mi się kazała uczyć biegać szybko. I to jest tyle.
Mama, ej, dobra, mama się kazała uczyć biegać szybko. Wiesz co, Mandy, chodźmy może go zanieśmy do tej szkoły i będziemy mieli... Zobaczymy, co pani powie, dobra? Zobaczymy, co pani tam dyrektorka powie, więc chodźmy w takim razie do auta, dawaj, Mandy, to jest auto, weź to auto.
No dobra, to już cię prowadzę. No, no.
Dobra, słuchajcie, jedziemy do szkoły i zobaczymy, słuchajcie, co pani dyrektorka czy pani nauczycielka powie, jak zobaczy to coś tutaj, więc to powodzenia życzcie nam, bo nie wiem, co to będzie. Dobra, Mandy, chodź, jesteśmy w szkole, słuchajcie, to jest szkoła i ja teraz zaniosę go do szkoły, czajcie.
Tak, tak, tak. No.
Dobra,
Nie wiem, w ogóle robisz traumę dziecku na początku, już od razu do szkoły.
no wiem. Ej, to są jakieś dzieci w ogóle. Dobra, pójdźmy do gabinetu dyrektorki może, bo to jest, słuchajcie, gabinet dyrektorki. Przepraszam, puk, puk, halo, dzień dobry.
To ty wchodzisz?
O, dzień dobry pani dyrektorko, niech pani się nie boi. Ja mam ogólnie takie dziecko tutaj i ono znalazliśmy w takim domu i ja myślę sobie, żebyśmy je odstawili do szkoły i żeby ono się uczyło, co pani na to? A, co to jest? Oj, Mandy, przestraszyliśmy chyba tą panią. Proszę pani.
To nie był dobry pomysł jednak.
Proszę pani, dobra, ja teraz go zostawię, proszę pani, ja go zostawię, się pani nie boi, ja go zostawiam, dobra. Dobra, Sonic, nie!
Witam.
Odsuń się od tej pani, odsuń się. To jest Sonic.
A ja się przywitać chciałem tylko.
Dobra, to się przywitaj z panią, proszę pani, to jest Sonic, ile masz lat?
To jakieś 7 chyba.
7 lat, dobra, on ma 7 lat, proszę pani, to jest Sonic, i ten, i byłoby do jego miejsce w klasie może? No tak, okej, słuchajcie, ej Mandy, ona ma miejsce, dobra, to może pani go zaprowadzi do klasy czy coś?
Ale...
Dobrze, ale się boję, okej, słuchajcie, dobra, dobra, niech pani go bierze w takim razie. Dobra, więc Sonic, więc usiądź się tutaj w ławce, pani tutaj cię będzie uczyła, gdzie jest w ogóle twój kolega?
No dobra.
O, tam jest twój kolega, który idzie jakoś tak się trochę boi ciebie, ale dobra, więc Sonic, usiądź sobie w ławce, my sobie tutaj z Mandym idziemy i miłej nauki, Eluwina, dobra.
Czy tam, cały piątek, coś tam.
A, dobra, Mandy, ja się też tego boję, naprawdę. Dobra, chodź w ogóle do auta, to ja już poprowadzę.
Ale wiesz, że będziesz musiał go przypilnować później.
No ty też, stary, to ty mi ten list przyniosłeś.
Ale ty tego wziąłeś, nie ja.
To jest twój problem, nie mój. Dobra, chodź, idziemy na lody, chodź, idziemy do kawiarni.
Ale wiesz,
Dobra, idziemy do Starbucksa i chodź, pójdziemy sobie do kawiarni i stary, ja w ogóle nikogo nie ma w tej kawiarni, naprawdę. A bo weźmy sobie, ej, zarąbiemy, słuchaj, zarąbiemy drożdżowe, ale dobre.
to ja sobie wezmę pączka i napój fioletowy.
Zobaczcie. A mniam, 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 pyszne drożdżowe.
Różowy.
Ale, a gdzie jest kawusia?
Ej, dobry jest.
Halo, pysznej kawusi, stary.
Ale ja mam tutaj ten fajny shake, bubble tea.
No dobra. O Jezu, słuchajcie, 3 godziny już chyba to jest Mandy w Siedzimy, naprawdę obejrzeliśmy już wszystko, stare. Chodźmy może po tego dzieciaka i wracamy do domu.
No, bardzo dobra.
Co ty na to, Mendi? Chodźmy w ogóle.
No dobra, to prowadź.
A, ty wiesz, że szkoła jest tak blisko, a mi się nie chce naprawdę iść tam, bo się tak przyjadłem. Dobra, więc chodźmy w takim razie tutaj do szkoły i zaparkujemy i słuchajcie, odbierzemy tego Sonika.
A paliwo drogie, a ty jeździsz i jeździsz.
Dobra, spokojnie, Mendi, ty się tam nie ten, bo ci żyłka pęknie tam. Dobra, chodź, idziemy.
Tak, tak, tak.
Ej, dobra, Mendi, jak myślisz, jak on się zachowywał w ogóle?
Ja nie wiem, no 3 godziny w szkole, jeżeli nadal to wytrzymał.
Ej, pani wybiega, co jest grane? Ej, proszę pani, jak on się... A, co on pisze? A, ratunku, to potwór! Ej, co jest? Pomocy! Proszę pani, co się stało? Przecież to jest małe dziecko nieszkodliwe, przecież on był... Ej, co jest? On już nie jest
Dobra.
Co się dzieje?
dzieckiem! Czemu on ma... Co jest?
Łapy w górę
Co tu się...
To się coś przemieniło.
wszyscy.
Ej, Sonic, to ty?
O, zjem was, zjem was teraz.
Dobra, Mendi, uciekaj stąd, on naprawdę oszalał.
Dobra, podnieś się.
Ej, on jest już duży. Proszę pani, nie... A co pani dzwoni? Pani po policję dzwoni, czy gdzie?
Policja dzwoni pewnie, tak?
Ona dzwoni po policję, dobra. Dobra, pani nauczycielko, pani zadzwoni do tej policji, że oni brali, coś powiedzieli pani? Tak, już jadą, dobra, proszę pani, zrobimy taki plan. Tam jest cmentarz, proszę pani, ja tam znam taki głęboki dół. Musimy poczekać na policję w ogóle i zrobimy tak, zagonimy go do tego cmentarzu i tam go spróbujemy zakopać. Co pani na to? Bo on jest jakiś w ogóle, on oszalał naprawdę. Zobaczcie, jak on biega, on niszczy wszystko, całe miasto rozsadzi.
Mam pomysł, jak go możesz zaciągnąć.
No.
Podejdziesz do niego, nie wiem, co on lubi.
No, co Sonic lubi? Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co on może lubić.
No, napiszcie, co lubi, ale wiesz, nie wiem, poczekaj. Może, nie wiem, lubi hamburgery.
Hamburgery?
Weź, podejdź do niego, powiedz, że masz dla niego hamburgera.
Dobra, ja mam w sumie taką kanapkę jeszcze z tamtą niedojedzoną.
Jeszcze.
Dobra, mam kanapkę, może on ją będzie chciał.
Dobra, no i w czasie, jak on powie, że będzie chciał ją, to uciekaj w stronę cmentarza i trzeba policjantowi jeszcze ten plan przedstawić, jak zaraz będzie.
Dobra, ale niech policjant tutaj przyjedzie. Gdzie on jest? Gdzie jest ten... O, co? Oszalał, zobaczcie. Gdzie jest ten policjant do jasnej ciasnej? No, ale się włóczy ta policja naprawdę. O, zobaczcie, przyjechał policjant. Panie policjancie, tutaj! Tutaj, za budynek, niech pani szybko, niech pan szybko biegnie.
Tutaj, tutaj! Do nas, szybko! Do nas, do nas!
Dobra, on od drugiej strony, ej, on drugiej strony może podejdzie, chodźcie.
Panie policjancie, proszę za nami, szybko.
Panie policjancie! Proszę pana, ogólnie znaleźliśmy takie małe dziecko, które było całe niebieskie, mówię, że nazywa się Sonic i proszę pana, panie policjancie, znaleźliśmy takie dziecko, ono było takie małe, takie z pajęczymi, takimi jakby odnóżami i ono miało czerwone oczy i ono mówi, że nazywa się Sonic, tak? O właśnie, tak, dokładnie. I my tutaj przyszliśmy, do szkoły zaprowadziliśmy i ono oszalało, powiększyło się i teraz rozwala wszystko. Niech pan coś zrobi.
I atakuje. I wymyśliliśmy plan, jak go się znaczy, no jak ten, zlikwidować to zagrożenie i pan będzie tu czekał na cmentarzu z bronią schowany.
Tak.
O tak, tak, właśnie na cmentarzu.
Tak, tam, dokładnie tam.
Bo dokładnie tam, a Jeremi spróbuje go zwabić, a my będziemy tam czekać już jako w kryjówce, tam schowani w krzakach.
I zwabiłem go do grobu.
Jak on tylko przyjdzie, to pan będzie strzelał.
Dobra? Tak, dobrze. Dobra, więc idziemy, dobra, Mendi. Dobra.
Nie, to poczekaj, ty tu zostań, a ja idę z policjantem się schować.
Patrz, dobra, ja tu zostanę.
Chodź po panie policjancie.
Dobra, niech pan idzie, panie policjancie z Mendi na cmentarz, dobra.
A ty go przeprowadzisz.
Dobra, słuchajcie, jak ja to mam zrobić, dobra. Sonic! Sonic, to ja! Widzisz mnie?
Czego chcesz?
Mam tu kanapeczkę dla ciebie, chodź, chodź, patrz jaka kanapeczka, patrz!
Czego? Co? Kanapka?
Mniamiusia, mniamiusia, patrz jaka kanapeczka, patrz stary, niebieska kanapka, ona ma niebieski ser.
Oddaj ją! Oddaj kanapkę.
Dobra, chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko tutaj.
Broń, panie policjancie, broń.
Chodź szybko, zobacz stary.
Oddaj kanapkę.
O tu, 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 chodź, tu, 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 patrz, patrz, patrz tutaj.
Gdzie?
Tu, tu, no, tutaj.
Tu?
Tu, patrz, szybko, chodź do kanapeczki, chodź tutaj, mam kanapkę.
A!
O, patrz szybko, panie policjancie, strzelać!
E!
Strzelajcie!
Co się dzieje?
Dobra, macie go, załatwcie go!
E!
Jeju, co to było?
Mendi, ej, policjancie, czy robota zakończona?
Panie policja. O, wyskoczył pan. Dobra, już myślałem, że wyskoczy Sonic pierwszy.
Skoczył. Ej, on nie rusza się, zobaczcie! Uff, chyba się nam udało. Panie policjancie, udało się? Udana akcja. O rany. Mendi, wiesz co? Następnym razem jakiś list mi przyniesiesz, to ja poproszę, byś go zostawił w skrzynce i awizo mi zostawił, naprawdę.
O. Zobacz, co to pisze.
Udana akcja.
Widziałeś, co to pisze?
Sonic Rip! O, nawet grupa, dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja już nie mam siły, naprawdę nie wiem, co to było. W każdym razie stawcie kogoś łapę w górę, suba, dzwonki, słuchajcie, też bijcie do Mendiego, bo słuchajcie, moi drodzy, u niego jest jeszcze więcej z tego Brookhaven, to jest dziwne miasto, słuchajcie. Ale pamiętajcie o tym, więc elo, papa, słuchajcie, siema i cześć.
Bardzo dziwne.